W tym roku Zespół Pieśni i Tańca Rochy, działający w strukturach Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim, świętuje jubileusz 35-lecia. Od 1991 roku zrzesza dzieci, młodzież, dorosłych i seniorów z terenu powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Podczas ponad 3 dekad działalności przez zespół przewinęło się blisko 500 tancerzy. Zespół ma na swoim koncie udział w wielu koncertach, festiwalach, przeglądach w kraju i za granicą oraz nagraniach radiowych i telewizyjnych. Zespół, łącząc 3 pokolenia tancerzy, umożliwia międzypokoleniową integrację oraz kultywowanie i ochronę dziedzictwa regionalnego i narodowego.
Zespół Pieśni i Tańca Rochy myślę, że ma ogromne znaczenie dla Domu Kultury, dla społeczności. Jest taką wizytówką naszego miasta, jeżeli chodzi o folklor, ponieważ jego działalność trwa już nieprzerwanie od 35 lat. Bardzo wiele tancerzy, muzyków, wokalistów przewinęło się przez nasz zespół. W tej chwili możemy powiedzieć, że jest to już zespół wielopokoleniowy, ponieważ tańczą już dzieci tancerzy z pierwszego składu. Mamy też takie połączenia rodzinne, że tańczą dziadkowie, tańczą wnuczkowie, także zespół integruje całą naszą lokalną społeczność. Początkowo zespół posiadał tylko jedną grupę taneczną. Później w roku 2000 był pierwszy nabór grup dziecięcych do zespołu Pieśni i Tańca Rochy i był on bardzo bogaty, jeżeli chodzi o liczbę osób, która się zgłosiła. I od tego czasu systematycznie zespół robi te nabory nowych członków, nowych tancerzy i oczywiście jeżeli chodzi o to, jak się zmieniał, kształtował ten zespół, mamy wiele grup, czyli przez ten szereg czasu, przez te wiele lat bardzo wielu tancerzy przybyło do naszego zespołu, nie tylko tancerzy, ale i muzyków, i wokalistów, więc oczywiście rośniemy w siłę, jeżeli można tak powiedzieć, a jeżeli chodzi o naszą popularność, też jesteśmy coraz bardziej rozpoznawalni, ponieważ przez tyle lat ciężko nie być niezauważonym.
Aktualnie byli i obecni członkowie zespołu biorą udział w zaawansowanych próbach, bo już we wrześniu odbędzie się wielka jubileuszowa gala z megakoncertem.
Mamy kolejny zjazd grupy absolwenckiej i nie tylko, bo również grupy reprezentacyjnej. Cały czas ćwiczymy, przygotowujemy układy do koncertu.
Próby są bardzo intensywne. Z grupą reprezentacyjną, którą pracuję na co dzień, to na dobrą sprawę od stycznia już trenujemy ostro i przygotowujemy się do jubileuszu. Są to też zgrupowania wyjazdowe w Szczyrku, też temu służyły, tym przygotowaniom. Natomiast jeśli chodzi o grupę absolwentów, osób, które kiedyś tańczyły w zespole, odeszły z zespołu, to mamy od maja raz w miesiącu 3 dni takie zgrupowania stacjonarne tutaj w zespole szkół zawodowych w Sędziszowie, bo to jest duża sala, a tych osób jest jednak bardzo dużo, po 12 par. I z nimi właśnie już ostro przygotowujemy się do jubileuszu, trenujemy tańce sądeckie, tańce Starej Warszawy, Kujawiaka z Oberkiem, Rzeszów. Rzeszów tutaj to są jeszcze inny skład, bo to jest skład Że tak powiem, mój skład, którym ja zaczynałem przygodę z zespołem pieśni i tańca, czyli to są ludzie, którzy w 90 roku wspólnie z paniem Kazimierzem, z panią Krysią zakładali ten zespół i budowaliśmy ten zespół od samych podstaw.
Koncert jubileuszowy we wrześniu. Czego możemy spodziewać się w programie? Znajdą się nowe układy, jakieś specjalne aranżacje?
Tak, jeśli chodzi z mojej strony, z grupą reprezentacyjną przygotowaliśmy tańce gorlickie. Oczywiście będą to tańce, z którymi zadebiutujemy tymi tańcami właśnie na jubileuszu. Będą to właśnie specjalnie zrobione na tą okazję tańce. A tak poza tym, no to po prostu jest program bardzo duży i myślę, że pojawią się wszystkie tańce i gorlickie, i Starej Warszawy, i sądeckie, i rzeszowskie, i przeworskie. Także myślę, że będzie bardzo duża różnorodność strojów, różnorodność tańców, przyśpiewek i też pewnie czasowo też nas troszeczkę to zajmie.
Muzyka odgrywa bardzo ważną rolę. Bez muzyki nie ma folkloru, nie ma zespołu i to jest bardzo ważna, istotna rzecz.
Jakie utwory usłyszymy podczas koncertu jubileuszowego? Czy będą to stare, znane, lubiane, czy też nowe aranżacje?
O matko, powiedziałbym, że nie utwory, tylko raczej układy z różnych regionów Polski. Jest tego tak bardzo dużo, że trudno wymienić, ale są nowe układy, które będą tańczone po raz pierwszy z innych regionów. Nie mogę tego zdradzić, może moi przedmówcy to zrobili, aczkolwiek uważam, że to powinno być tajemnicą, że powinno być to coś nowego. Będą też nowe przyśpiewki, będą też będzie nowa grupa wokalna. No. Nie chcemy wszystkiego tak naprawdę zdradzać, ale warto przyjść.
Gala jubileuszowa wiąże się również z ogromem prac organizacyjnych.
Nasz koncert jubileuszowy organizujemy na hali widowiskowo-sportowej przy Liceum Ogólnokształcącym w Sędziszowie, więc musimy przygotować tak naprawdę całe techniczne zaplecze, scenę, nagłośnienie, oświetlenie, dekoracje sceniczne. Oczywiście musimy przygotować miejsca dla widowni, miejsca siedzące, przygotować, przewieźć stroje, więc tych rzeczy organizacyjnych, które są po stronie Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, jest naprawdę wiele. Obecnie jesteśmy na etapie przygotowywania zaproszeń, plakatów, zapraszania gości, więc no, technicznie cały czas pracujemy nad tym jubileuszem.
Jubileusz zespołu to dla wielu osób okazja do refleksji nad przemijającym czasem, ale i przywołania wielu cennych wspomnień.
Moje pierwsze wspomnienia to chyba układ pastuszków. Niedawno odnaleźliśmy zdjęcie, na którym jestem, takie duże grupowe zdjęcie, gdzie jestem ja i też moja obecna żona, <laughs> bo też mniej więcej wtedy się spotkaliśmy po raz pierwszy.
Co dla ciebie znaczy udział w jubileuszu 35-lecia zespołu?
Przede wszystkim wspomnienia, taki trochę powrót do dzieciństwa, do młodości.
Spotkanie się z ludźmi to jest chyba to, co jest takie najbardziej motywujące, że człowiek chce gdzieś tam wrócić do tego, do tych wspomnień i przy okazji przypomnieć sobie te stare tańce, piosenki, ruchy.
Gdy w 90 roku przychodziłem do zespołu pieśni tańca, to ani przez myśl mi nie przyszło, że po 35 latach to ja będę też w pewnym sensie wspólnie z innymi instruktorami tworzył koncert jubileuszowy i tak samo budował tą grupę. Także dla mnie to jest duże przeżycie i myślę, że 20 września chyba się łezka wokół zakręci, jak się wszystko zatańczy dobrze i wszystko będzie jak najbardziej prawidłowo wytańczone, zagrane, wyśpiewane.
Na pamiątkę 35-lecia zespołu każdy były i aktualny tancerz otrzymał jubileuszową koszulkę.
Jest to taka tradycja, że na każdy jubileusz zakupujemy dla tancerzy, dla muzyków koszulki zespołowe, aby mogli je wykorzystywać oczywiście podczas prób czy wspólnych wyjazdów. Często też robimy sobie wspólne fotografie właśnie w tych koszulkach, żeby mieć takie jednolite grupowe zdjęcia.
Gala jubileuszowa będzie spotkaniem pokoleń pełnym emocji, wzruszeń i pięknych wspomnień. Scena znów połączy tych, którzy tworzyli historię zespołu i tych, którzy ją piszą dziś.